Drugi z takich bezpiecznych produktów, w 100% można powiedzieć bezpiecznych, to jest seria przenośnych i podróżnych sejfów, seria Travel Safe, pojemności od 2,5 do 20 litrów. Coś, co pozwala zabezpieczyć nasze najcenniejsze rzeczy w podróży, to znaczy te małe pojemności 2,5 litra, powiedzmy możemy schować dokumenty, pieniądze, karty kredytowe, a taki sejf, ten o pojemności 20 litrów, tutaj możemy już zapiąć laptopa, lustrzankę, cały sprzęt elektroniczny, który na przykład zabieramy ze sobą, czy GPS-y, czy jakieś urządzenia pomiarowe. Materiał zbrojony stalową siateczką, tutaj zresztą nawet widać. Zasada działania podobna jak w przypadku siatki, to znaczy polikarbonowe zapięcie, mosiężna łezka. I teraz za pomocą tego kabla przypinamy całość, czy w hotelu, czy w samochodzie, czy do jakiegoś solidnego przedmiotu. I zaletą tego jest, że możemy to zmieścić w zwykłym, normalnym plecaku, czyli nie rzuca się w oczy, plecak może wydawać się, że jest niewiele wart, a w środku rzeczywiście kryje dosyć cenne wnętrze. Do tego można dokupić, tutaj w środku jest zamieszczona, jest specjalna wkładka fotograficzna z miękkimi przegródkami, więc to można sobie zorganizować wnętrze na swój sposób. No i w ten sposób zabezpieczyć sprzęt.